Będę robił wszystko, aby polskie państwo było silne, aby zwyciężyła uczciwość, a nie cynizm i draństwo. Powiedział to Lech Kaczyński i nie. Nie powiedział on to ani do pana Romanowskiego, ani do pana Mateckiego. Nie, on to powiedział w czasach, kiedy ludzie mieli jeszcze honor, kiedy politycy za to, że zrobili coś głupiego, podawali się do dymisji, składali mandaty, odchodzili w cień. Lech Kaczyński powiedział te słowa pełne nadziei wtedy, ale jakże one dzisiaj są istotne. Dzisiaj te słowa powinny przyświecać na przykład Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo to on wyhodował sobie bandę cynicznych złodziei, którzy rozkradali za jego zgodą i wiedzą Polskę. Może robili to w imię pisowskiej braci, w imię utrzymania władzy, ale robili to na pewno nielegalnie. Cynizm, którym się posługiwali, nie miał nic wspólnego ani z bohaterstwem, ani z patriotyzmem, ani z uczciwością. Był kwintesencją stwierdzenia Lecha Kaczyńskiego, aby zwyciężyła uczciwość, a nie cynizm i draństwo.